Szok! Wojtek Szczęsny po dobrym sezonie oraz bardzo dobrym mundialu dostanie downgrade'a i to dosyć sporego w EA Sports FC 24. Nowy, potwierdzony event, który zobaczymy na początku EA Sports FC 24. A więc cześć, jestem Kuba i witam was w kolejnym odcinku na temat newsów, ciekawostek i tak dalej na temat EA Sports FC 24. Jeżeli takie odcinki Ci się cały czas podobają, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. No i mam dla was wyzwanie: 400 łapek w górę do godziny 24 równa się z kolejnym odcinkiem z ciekawostek już jutro, więc zostaw łapkę w górę, subskrypcję i tak dalej, a już nie przedłużam i przechodzimy oczywiście do odcinka. I tak, na sam początek zaczynamy to, że już za niedługo będziemy mieli no, trailer na temat overalli, będzie odsłonięte te wszystkie overalle, tak jak w sumie co roku, że dostają po prostu na stronie na początek chyba od 50 do 40 miejsca i tak dalej, i tak dalej, aż nie dochodzimy koniec końców do miejsca 10. Wiemy, że zazwyczaj wycieki są i tak już wcześniej, one tak naprawdę latają już od kilku miesięcy, jaki kto może mieć overall i niektóre nawet się często potwierdzają, więc no cóż, tutaj na moim kanale często też się o tym dowiadujecie, ale no takie już oficjalne info od właśnie EA Sports dostaniemy no za jakiś czas. Tutaj widzimy, Foodzone pisze, że naprawdę już za niedługo. Ja podejrzewam, że będzie to za jakiś tydzień, może dwa, no bo już premiera gry będzie za no mniej niż miesiąc. Mamy dzisiaj 24, wy to oglądacie 25, a wiemy, że wersja Ultimate wychodzi 22, a WebApp jeszcze wcześniej, więc tak naprawdę no już niewiele czasu zostało, żeby zobaczyć to wszystko związane z i overallami w EA Sports FC 24, więc wy napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Generalnie także napiszcie, jakie wy przewidujecie overalle do tej gry, czyli także dowiemy się o jednym overallu Polaka w tym odcinku, więc czekajcie, no i napiszcie, co o tym sądzicie. I tak, tutaj mamy to, o czym mówiłem wam nieraz w moich odcinkach, a dokładniej o tym, że podczas gry właśnie w EA Sports FC 24 mamy odczuć jeszcze większy realizm niż dotychczas, chociaż wiemy, że nie zawsze taki był, ale teraz ponoć właśnie wszystkie osoby związane z EA FC 24 i generalnie całe EA Sports postanowiło ten realizm zwiększyć. Widzieliśmy już wiele naprawdę rzeczy związanych na trailerach i tak dalej. No i można powiedzieć, że jeżeli mówimy pod względem takiej realności, to chyba się szykuje to, że EA Sports może być naprawdę najbardziej taką grą pod względem tej realności. Tak przynajmniej według mnie to wygląda. Wy napiszcie też, co sądzicie i czy ogólnie wy jesteście fanami takiego realizmu w grach, aczkolwiek ja uważam, że kiedy mamy realizm w grze, to naprawdę gra się lepiej, bo można bardziej po prostu to wszystkie rzeczy tam odczuwać. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale wydaje mi się, że tak, można się naprawdę fajnie bawić. No i czujemy się wtedy jak na prawdziwym boisku, jakbyśmy oglądali prawdziwy mecz, a wiemy, że takie mecze bardzo często dają nam dużo emocji, a nie zawsze są jakieś ciekawe, a możemy nawet sobie takie mecze robić codziennie. No wiadomo, nie jest to samo co prawdziwy mecz, ale kiedy gra jest bardziej realistyczna, to chyba sami się zgodzicie, że jest no na pewno ciekawiej, a nie wygląda to po prostu jak sztuczna taka symulacja. No takie jest przynajmniej moje zdanie, a na wasze zdanie czekam na ten temat oczywiście w komentarzu.
I tak, teraz ostatnio gadaliśmy o kartach nowych Hero UEFA Champions League, no i dzisiaj dostaliśmy, może nie dzisiaj, co tyle dostaliśmy na Twitterze, co najbardziej grywalne według graczy, którzy to oceniali, więc zacznijmy od pierwszej, a pierwszą to jest Wesley Sneijder i jego statystyki: 85 tempa, 87 strzelania, 93 podań, 89 driblingu i fizyczność 80 i uważam, że naprawdę może być to jedna z najbardziej grywalnych kart Hero w ostatnich latach, bo naprawdę każdy podejrzewał, że tempo u Holendra może być niższe, a karta wygląda naprawdę świetnie. Do tego widzimy liga z Ligi Włoskiej, a wiemy, że z Ligi Włoskiej jest naprawdę wielu świetnych zawodników, czy także Holendrów, więc naprawdę tutaj ta karta to jest strzał w dziesiątkę, no i naprawdę uważam, że no były zawodnik m.in. Galatasaray, czy także Interu Mediolan może no dużo namieszać w składach i trafić taką kartę to byłoby coś naprawdę niesamowitego i pamiętajmy, że kupując wersję Ultimate taką kartę możemy trafić po prostu w paczce, bo dostaniemy, każdy dostanie chyba w listopadzie taką paczkę z tą kartą. Następną Carlos Tevez, czyli chyba mój faworyt, jeden z moich ulubionych piłkarzy, kiedy jeszcze oczywiście grałem w piłkę nożną, teraz generalnie został nawet trenerem, widziałem jakiś czas temu. I tutaj statystyki: 88 tempa, 91 strzelania, 83 podań, 89 driblingu i 91 fizyczności. To czyni go także bardzo, jeszcze raz to powiem, bardzo grywalną kartą. No i cóż, tutaj uważam, że napastnik z Premier League może być naprawdę wyśmienity i pomyślmy sobie taki jeszcze duet Tevez z Haalandem na ataku, dwóch szybkich, silnych zawodników, to coś może być naprawdę niesamowitego. No i takiego duetu każdemu z was życzę w pierwszych no miesiącach może, bo wiemy, że te karty UEFA Champions League mają wyjść dopiero w listopadzie chyba, a wiemy, że będzie także zwykła karta chyba Teveza, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo raczej ciężko, żeby dostał tylko taką wersję. No ale cóż, no bardzo fajnie, że właśnie Tevez kartę dostał. No piłkarz przez niektórych nielubiany przez to, że grał no i w United, i w City, no ale o tym się chyba już tak naprawdę zapomniało, ale kartę będzie miał naprawdę bardzo ciekawą. Następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Vincent Kompany, czyli kolejna karta wybrana przez bardzo grywalną, no i tak naprawdę będzie to według mnie bardziej grywalna karta niż na pewno Van Dijk w lidze angielskiej. Jeszcze jest Ruben Dias, ale wiemy, że Ruben Dias przez słabe naprawdę tempo na swojej karcie jest często skreślany i nie ma co się tak naprawdę dziwić, no bo jednak tempo jest zawsze ważne. Tutaj 81 tempa, 70 podań, 72 driblingu, 91 obrony, 87 fizyczności. Tutaj bardzo fajne jest to, że to tempo nie jest na jakimś takim niskim poziomie, bo jednak fajnie, kiedy obrońca umie wyprowadzać piłkę zazwyczaj z pola karnego, a nie jego podania kończą się no fatalnie. Więc cóż, uważam, że Kompany także może być bardzo dobrą kartą. Generalnie kiedy był on nawet kartą w poprzednich FIFAch, jak grał jeszcze w City, to był to często wykorzystywany obrońca. Pamiętam, w FIFA 14 bardzo często nie grałem, bo był to naprawdę bardzo grywalny stoper. No i tutaj mi się wydaje, że będzie tak samo. No i ostatnia karta, creme de la creme. Świetny Brazylijczyk, mój faworyt i zrobię naprawdę wszystko, żeby trafić Ramiresa w paczce. No naprawdę, no to jest świetna karta, zobaczcie to sami. Gang Gullita po pierwsze 89 tempa, 80 strzelania, 81 podań, 82 driblingu, 85 obrony, 85 fizyczności. No ta karta po prostu musi być dobra i uważam, że może być nawet bardziej grywalna od wielu, od wielu ikon. No cóż, piłkarz jest wysoki, do tego szybki, ma świetną sylwetkę, Jest do tego silny, ma dobrą obronę, no praktycznie każda statystyka wygląda tutaj super i jeżeli będzie tak samo jak za czasów, kiedy ta karta była normalnie w FIFA, to strzały także powinny być bardzo dobre, więc naprawdę Ramirez top i chyba każdy z Was się tutaj zgodzi, naprawdę no wymarzona karta, którą muszę mieć po prostu w składzie i nie wiem, co zrobię, wszystko chyba zrobię, żeby ją trafić i mi się wydaje, że z wielu z Was naprawdę na pewno też, więc dajcie znać, co oczywiście o tym sądzicie. No i cóż, przechodzimy dalej, ale karta naprawdę według mnie bardzo fajna. I tak, dostaliśmy to, że w top 10 kartach w EA Sports FC 24 pod względem overalli na pewno będzie Mbappe, Haaland, Messi, Mohamed Salah, Kevin De Bruyne będą w top 10. Jeżeli chcecie odcinek na temat tego top 10, bo już wiem, że powoli się będzie to pojawiało na Twitterze i tak dalej, to na pewno wam to pokażę. No i cóż, wiemy, że Ronaldo już nie będzie w tym roku w top 10, także będą jakieś kobiety i tak dalej, więc no cóż, tak to się po prostu prezentuje. No cóż, tutaj według mnie karty zasłużone, czyli Messi będzie miał prawdopodobnie overall na poziomie 89, no ale wiemy także, wygrany mundial tutaj troszkę to inaczej wygląda niż w przypadku Ronaldo, gdyż Messi także dograł pełny sezon oczywiście w PSG, który wygrał Mistrzostwo Francji, więc tak się tutaj w tym przypadku prezentuje. Więc dajcie znać, kogo wam tutaj brakowało, a może w tym top 10, czy zgadzacie się z tymi zawodnikami, którzy są tutaj, a ja chętnie to przeczytam, bo w sumie jestem bardzo ciekawy waszej opinii na ten temat. I co o tym sądzicie, to napiszcie też w komentarzu. No i tak, dostaliśmy informację o tym, że zobaczymy nowy event w EA Sports FC 24, który już został chyba, no nie wiem, czy to był leak po prostu, czy jakoś tak, Matt Ready będzie się on nazywał i będzie to event związany z Nike. I generalnie jeżeli nie będziecie mieli Early Access, czyli tego wcześniejszego dostępu do FIFA, no sobie do eafc już, to nie będziecie mieli tego eventu. Ten event będzie przez ten pierwszy tydzień od 22 do 29 i event skończy się wraz z wyjściem FIFA tej już nie przedpremierowej, tylko po prostu w dzień premiery, który jest, no powiedziałem, 29 z tego co kojarzę. I cóż, będzie to event związany z Nike, nie ma nic więcej powiedzianego, znamy tylko nazwę event, czy design karty, który według mnie wygląda świetnie przez tą łyżwę tej Nike, który naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. A także Fudzone napisał nam o tym, że bohaterowie i ikony zostaną uwzględnione w promocji Nike w EA Sports FC 24. I tutaj szczerze mówiąc ciężko to jakoś interpretować, czy tak na pewno będzie, gdyż wątpię, że wychodziły jakieś karty, które mogły mieć tylko gracze, którzy grali przedpremierowo, ale no wiemy, jak to jest, różnie, różnie po prostu bywa. No i co? Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało, czy faktycznie już będą pierwsze ikony eventowe na początku gry, ale w to wątpię, możliwe, że to jest po prostu jakieś przypuszczenia, ale event w 100% się oczywiście pojawi, no może w 99,9, bo może jeżeli to w Peski tu wyciekło, to może, no wątpię, że w sumie przesunę event od razu na początku gry, bo po prostu, no co, wyszedł taki wyciek, także z tego co widziałem w kodach gry, gdzieś to już ludzie podawali na Twitterze, więc no tak to się po prostu prezentuje, tak to wygląda. Ale napiszcie, czy podobają się te karty i co sądzicie o takich nowych eventach, bo taki event pierwszy raz pojawi się w historii gier piłkarskich, czy to FIFA, czy teraz EA FC 24.
No i tak, na sam koniec mamy overalle piłkarzy Juventusu Turyn. Pokazywałem wam od tej samej osoby z Twittera te overalle wcześniej, no i wiemy, że one zazwyczaj się tutaj sprawdzają. No i zobaczmy, od samego końca. Rabiot 8.2, Paul Pogba 8.3, czyli widzimy, Pogba jednak dostanie downgrade'a, no ale Pogba to praktycznie nie grał. Vlahović chyba taki sam 8.4, Chiesa, nie Chiesa, Chiesa, niezły Chiesa 85 oraz Szczęsny 85, czyli z tego co widzimy, Wojtek Szczęsny dostanie downgrade'a w EA Sports FC 24 i teraz możecie napisać, czemu ogromny, czemu nie, co o tym sądzisz? No cóż, uważam, że Szczęsny naprawdę był ważną postacią w Juventusu, bronił on dobrze, do tego bardzo dobry mundial. No, obronił dwa karne, do tego grał on naprawdę dobrze i nie oszukujmy się, że wiele meczy to on nam wybronił, między innymi z reprezentacją Niemiec, czy no patrząc na całokształt, jaki był, kiedy widzieliśmy go w reprezentacji, czy także w klubie. No ale widzimy, mówiliśmy o tym, tak szczerze, że Szczęsny powinien mieć overall 87, wielu z was się ze mną zgadzało w tym przypadku. I wychodzi na to, że Szczęsny jednak mimo wszystko overall będzie na poziomie 85, czyli o jeden niżej. I tego downgrade'a w ogóle nie rozumiem, gdyż naprawdę według mnie Szczęsny nie miał takiego słabego sezonu, żeby dostać downgrade'a. No wiemy, że Juventus może nie jest w jakiejś topowej formie, no ale z tego co widzieliśmy, to Szczęsny naprawdę trzymał formę. No może, no nie powiem, że jest to, nie wiem, najlepszy bramkarz na świecie, ale jeżeli chodzi o Ligę Włoską, to na pewno według mnie w top 3. Do tego no wiemy tak jak wygląda też sytuacja Juventusu, że tak naprawdę zostali oni wyeliminowani z europejskich pucharów, co też może wpłynąć, ale tutaj ciężko szukać jakiejś sensownej, nie tyle co realnej odpowiedzi, więc wy napiszcie to, co o tym sądzicie, że Szczęsny będzie overall na poziomie 85. No cóż, w tym przypadku mam nadzieję, że to się jednak nie sprawdzi, ale kiedy już patrzyliśmy na te overall tutaj, to zazwyczaj to było wszystko, wiemy skąd brane i tak dalej, więc tutaj no faktycznie może taki overall być dla Szczęsnego, ale cały czas tego nie rozumiem, no bo jednak, no cóż, Szczęsny no miał, powiedziałem już, to dosyć dobry sezon. Tutaj 86 to już byłoby spoko, jakby został na ten upgrade według wielu z nas naprawdę byłby zasłużony. No niestety widzimy, EA uważa w tym przypadku inaczej, no i niestety Szczęsny no na jakieś 99 też procent z overallem 85 w EA Sports FC 24. Więc cóż, więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem i jeżeli oglądasz do końca, to napisz w komentarzu Szczęsny, ja ci przypnę serduszko, bo będę wiedział, że oglądałeś odcinek oczywiście do końca. No i cóż, słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale. Do usłyszenia i cześć.